To jeśli nie ty, to jeśli nie my, to jeśli nie ja, pomagać innym ma. To jeśli nie ty, to jeśli nie my, to jeśli nie ja.
Środki społecznego przekazu ukazują go najczęściej w czerwonym uniformie i w czapce z pomponem, zachęcającego do przedświątecznych zakupów w domach handlowych. Święty Mikołaj nie ma z tym nic wspólnego. Mikołaj na wszystkich znany.
Wart.
Ciężki worek prezentów wspaniałych.
Staruszka widuje czasami.
Powie prawdziwy Mikołaj.
Otoczonym czcią i pobożnością chrześcijan Zachodu i Wschodu.
Święty Mikołaj urodził się około dwieście siedemdziesiątego roku w Patarze.
I w odległym kraju.
To jeśli nie my, to jeśli nie ja, pomagać innym ma. To jeśli nie ty, to jeśli nie my, to jeśli nie ja.